Jutro, proszę Państwa, przypada osiemdziesiąta rocznica męczeńskiej śmierci w niemieckim obozie zagłady w Auschwitz franciszkanina ojca Maksymiliana Marii Kolbe. Naszym gościem przy telefonie jest gwardian klasztoru ojców Franciszkanów w Niepokalanowie, ojciec Mariusz Słowik. Szczęść Boże, witam ojca bardzo serdecznie.
Szczęść Boże.
Ojciec, zważywszy na odległość czasową, no i też jednak duże luki w polskich podręcznikach, nauczaniu historii, może warto jednak zacząć od przypomnienia takich podstawowych faktów z życia ojca Maksymiliana Marii Kolbe.
Tak, Rajmund Kolbe, bo takie miał imię ze chrztu, urodził się w roku tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym czwartym, ósmego stycznia. Tego też dnia jednocześnie był ochrzczony. Rodzicami jego byli Marianna z domu Dąbrowska i Juliusz Kolbe.
Tak, to co przykuwa uwagę, to są oczywiście te ostatnie chwile jego życia, ale właśnie może o tym chociaż troszkę powiedzmy, jak wyglądało jego życie w niemieckim obozie zagłady. Czy coś na ten temat w ogóle wiadomo? Czy byli jacyś świadkowie, którzy to opowiedzieli?
E, tak, no rozpoczęliśmy od urodzin, w zasadzie długa jest historia jego życia, bardzo bogata.
Wrócimy jeszcze do, do, tych, do, tych, do tych, tego, co się stało przed obozem.
Tak. Chodzi o, chodzi o śmierć. To tak, dokładnie siedemnastego lutego tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego roku ojciec Maksymilian został zabrany przez gestapowców, esesmanów z klasztoru Niepokalanów na Pawiak i po kilku miesiącach w maju został przewieziony do Auschwitz i Birkenau. Tam oczywiście był skierowany, tak jak inni więźniowie, do grupy więźniów z, z duchownymi, innymi. Są liczne świadectwa
Mhm.
tych, którzy przeżyli obóz, świadectwa, jak zachowywał się ojciec Maksymilian, jak odnosił się do ludzi. Przede wszystkim starał się innym pomagać, chociaż no, była zabroniona działalność religijna, to jednak modlił się, sprawował msze święte w, w tych bunkrach.
Mhm.
Starał się pocieszać więźniów, bo wiemy, że wielu popadało w depresję, niektórzy nawet chcieli popełnić samobójstwa. Ojciec Maksymilian pocieszał ich i ukierunkowywał ku Bogu, ku Matce Najświętszej, ku życiu wiecznemu, do traktowania tego okresu jako ciężki krzyż. Ojciec Maksymilian też no, był jakby poniżany z tego powodu, że jest księdzem, był bity, był, pamiętam teraz nazwisko tego kapo, który bardzo no, wręcz się znęcał nad ojcem Maksymilianem, ale on to cierpliwie wszystko znosił. Świadectwa też mówią o tym, że dzielił się także tą kromką chleba, bo uważał, że inni są no, bardziej no, potrzebujący. Także świadectwa są no, takie wyrażające te o wielkości ojca Maksymiliana, jego miłość.
To co, to, co chyba najgłośniejsze, o czym mam nadzieję, że wielu z nas wie, chociaż w przypadku młodzieży tutaj można by zadać pytanie, no ale później był taki moment, w którym występuje z szeregu, by ratować życie właśnie ojca rodziny Franciszka Gajowniczka.
Tak, oczywiście ojciec Maksymilian jest znany z tego gestu czy aktu heroizmu. Pamiętamy, był apel słynny, na którym Niemcy wyznaczali dziesięciu więźniów, skazując ich na śmierć głodową. Apel był podyktowany tym, że jeden z więźniów uciekł, chociaż później go złapano. No, Niemcy stosowali taką zasadę, jak za jednego Niemca dziesięciu musiało iść na śmierć. W tym przypadku, kiedy wyznaczono tych dziesięciu, wśród nich był Franciszek Gajowniczek, który miał żonę, miał dzieci, no i skarżył się, że nie chce umierać. Mówi Niemcom, że ma dzieci, ma żonę, żeby go zostawili. I wtedy ojciec Maksymilian wystąpił w szeregu i po prostu poprosił o zamianę. To było coś niesamowitego.
To oznaczało też wyrok w tym sensie, że został skazany na śmierć głodową pra- praktycznie, prawda?
Niemcy tak, na śmierć głodową. Oczywiście to wszyscy, cała dziesiątka była skazana na śmierć głodową.
Mhm.
Niemcy zdziwili się. Ojciec, no, Niemcy pytali się, kim jesteś? Odpowiedział, jestem księdzem katolickim. No i Niemcy zgodzili się. I, oczywiście były takie przekleństwa, nazwano go Polska świnią, czego ty chcesz. No, w każdym bądź razie no, zgodzili się na tę zamianę i Franciszek Gajowniczek przeżył obóz i, i wojnę, jest pochowany.
Mhm. To jest też ciekawy zbieg zdarzeń, prawda, że, że jednak mimo tych wszystkich sytuacji trudnych ta śmierć, nie można powiedzieć, że nie była daremna, bo uratował życie.
Tak, to. Jeszcze takie są te ważne świadectwa, bo e, chodzi o te bunkry głodowe, to obsługiwali też więźniowie. Niektórzy więźniowie, którzy obsługiwali, czy chodzili koło tych, tych cel śmierci, także celi Maksymiliana, e, słyszeli z tej celi śpiewy, śpiewy, modlitwy. To oznaczało, że ojciec Maksymilian po prostu no, był takim wzmocnieniem do końca, był jakby z tymi więźniami. Co ciekawe, no, chociaż no, był wątły, no, wyczerpany, słabego zdrowia, to żył bardzo długo, dwa tygodnie.
Mhm.
Niemcy już nie mogli tego znieść i po prostu zabito go zastrzykiem fenolu.
Ojciec Maksymilian został wyniesiony na ołtarze i ogłoszony świętym Kościoła katolickiego dziesiątego października tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego drugiego roku, ale y, może na puentę tej naszej rozmowy warto wspomnieć o, to, o dokonaniach świętego, nim właśnie trafił do obozu, bo one naprawdę są wyjątkowe. Nawet dzisiaj byłyby nie, niebywałe, prawda, gdyby taką miarą mierzyć współczesną.
Oczywiście <laughs> ojciec Maksymilian znany jest z tego dodania życie za drugiego człowieka, to szczyt jakby miłości, dobra, ale do tej decyzji, do tego gestu, można powiedzieć, on dorastał całe swoje życie. Takie postawy nie rodzą się nagle, do nich trzeba jakby dojrzeć. Już od początku u Rajmunda Kolbe było takie pragnienie szukania ideałów, takiego przeżycia takiego życia bardzo bogato, sens, sensownie by przeżyć życie. Znany jest taki fakt, że jako chłopak w Pabianicach otrzymał pięć kopiejek na, na, podczas odpustu. No zwykle chłopcy kupują lody, kupują jakieś zabawki, słodycze. A, ojciec, a Rajmund Kolbe kupił figurkę Matki Bożej. A więc już był jakiś taki, taki początek, taka, taka, była, była ukazana jako wrażliwość na, na sprawy wiary, na, na, na Pana Boga, na Matkę Bożą. Oczywiście miał rodziców, którzy się bardzo modlili, byli, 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 to była rodzina religijna, katolicka, patriotyczna. Stąd też ta rodzina wpłynęła, że ojciec Maksymilian właśnie wyrósł na takiego człowieka. I losy są takie, że potem po szkole podstawowej udał się do Lwowa, do szkoły średniej i po szkole średniej, po szkole średniej we Lwowie wstąpił do zakonu franciszkanów, chociaż też nie była to decyzja taka łatwa, bo w tym czasie tworzyły się legiony Piłsudskiego. Wszyscy no, chłopcy myśleli, marzyli o byciu żołnierzem, o walce zbrojnej.
Wojaczce, tak. Mhm.
I była te, był taki <laughs> moment, że, że on i jego brat, bo dwa, dwaj bracia wstąpili, byli to w tym Lwowie, że chcieli po prostu już mieli iść do przełożonego, że nie wstępują do zakonu, ale po prostu chcą być żołnierzami. I w tym czasie, kiedy mieli iść do przełożonego, chciała, że wasz ojciec, tata będzie właśnie walczy już sobie przy i, i po prostu odczytali
Mhm.
żołnierze.
Nie wiem, co, czy, czy ksiądz się przemieszcza, czy ojciec się przemieszcza, ale mamy problem z, z, ze słyszeniem tego, co ojciec mówi. Halo?
Tak, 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 tak.
O, teraz, teraz jest dobrze. Czy dwa zdania możemy powiedzieć też o, o tej działalności wydawniczej, bo to też jest chyba taki znamienny i charakterystyczny cecha osiągnięć ojca Maksymiliana.
Tak, tak. Ojciec Maksymilian był już bardzo człowiekiem twórczym. Tu założył Radio Niepokalanów i jakby był przekonany, żeby ewangelizować przez media. Przez media.
Mhm.
Dlatego od początku starał się jakby założyć drukarnię i wydawać pisma. I rzeczywiście w roku tysiąc dziewięćset dwudziestym drugim już ukazał się pierwszy numer Rycerza Niepokalanej w Krakowie. Następnie drukarnię była przy, przeniesiona do Grodna, aż w końcu tutaj książę Ducko-Lubecki w Teresinie pod Warszawą dał ojcu Maksymilianowi ziemię, na której stworzył, zbudował klasztor, wydawnictwo. Tutaj przy, przybyło za jego czasów ogromna ilość braci, było siedmiuset zakonników.
To niewiarygodne aż, prawda?
Wielki, wielki warsztat pracy i rycerz tak się rozwijał i inne pisma, że osiągał nakład miliona egzemplarzy.
Miliona egzemplarzy, no to naprawdę dzisiaj wydawcy by pozazdrościli.
Więc tak, więc, więc po prostu był to ogromny wpływ na życie Polaków. Ogromny.
Szanowny ojcze, może na koniec jeszcze warto chociaż w jednym zdaniu wspomnieć, bo wiem, że udało wam się zaprosić na te obchody tej rocznicy osiemdziesiątej wyjątkowego gościa, księdza kardynała Saraha.
Tak, zabiegaliśmy o to i <laughs> mamy to szczęście, już dzisiaj do klasztoru przyjeżdża, jutro sprawuje mszę świętą o godzinie jedenastej. Możemy tę mszę oglądać, brać udział poprzez telewizję Niepokalanów T V, telewizję internetową.
Bardzo dziękuję za tę opowieść i za poświęcony czas.
Dziękuję, proszę bardzo.
Gwardian klasztoru ojców Franciszkanów w Niepokalanowie, ojciec Mariusz Słowik był gościem Wielkopolskiego Popołudnia z Radiem Poznań.